Hej, witajcie, z tej strony B. W tym filmie opowiem wam o nowej toksycznej emotce w Brawl Stars, która zmieniła swoje znaczenie, chociaż już była wcześniej w grze, ale zmieniła jej o sto osiemdziesiąt stopni. I już wam opowiem, co to za emotka, więc lecimy z tematem. Jak wiadomo, jest obecnie event, w którym można wygrać pięć legendarnych star dropów. Chodzi w nim o to, aby dawać łapki w górę zawsze, bo Brawl Stars stwierdziło, dokładniej twórcy Brawl Stars, czyli Supercell, stwierdziło, że hmm, coś za dużo tej toksyczności, ale przez przypadek wyszła im nowa toksyczna emotka, która ma tak na pół na pół zepsute znaczenie. I już wam tłumaczę dlaczego. Więc tak, aby to zrozumieć, musicie najpierw poznać dokładniej, o co chodzi w evencie. Musicie dać łapkę w górę. I to nie tak, że jeden raz, tylko cały czas tymi łapkami w górę spamić. Każda runda u mnie wygląda tak. Zaczyna się runda, każdy daje lajka, później kontynuujemy, aż się znowu załaduje i każdy daje lajka. Oczywiście ludzie nie robiliby tak tego bez powodu, bo, bo po co? No, ludziom się po prostu nie chce, wolą dać łapkę w dół, która, jak wiadomo, ma łatkę najbardziej toksycznej emotki w grze, nawet bardziej toksycznej niż sama emotka klauna. No ale wracajmy do tematu. Nową, bardzo toksyczną emotką jest emotka łapki w górę. Wiem, nietypowe, ale mogę to szybko dla was wytłumaczyć. Czemu ja uważam, że ona jest toksyczna? Bo jak dotychczas na koniec rundy zawsze ludzie dawali wam łapkę w dół, bo łatwo było was pokonać czy coś tego typu, to teraz dają łapkę w górę. I może na początku nie zmieniło to was nic, czyli po prostu e, pomogli eventowi, jest okej. To później po czasie zaczęliście się powoli denerwować, że zawsze jak was pokonają, dają tą łapkę w górę i od razu czarne skojarzenia z emotką łapki w dół się pojawiają. Emotka łapki w dół dotychczas znaczyła, że było łatwo was pokonać. Emotka łapki w górę straciła swoje znaczenie pozytywnego pochwalenia swojej drużyny na takie... W sumie ta emotka straciła całkowicie swoje znaczenie i ta aktualizacja, można powiedzieć, że lekko zepsuła Brawl Stars. Mam nadzieję, że Supercell to lekko naprawi to jakąś nową emotkę, która nie jest aż tak toksyczna, jeżeli można emotkę w ogóle nazwać toksyczną. Info dla osób, które oglądają do końca. Otwieram końcowo mój klub w Brawl Stars. Zadecydowaliście wszyscy w ankiecie. Nie tak wszyscy, bo dwadzieścia osiem osób, ale zadecydowaliście, że mam zrobić klub w Brawl Stars, więc tak, możecie podawać nazwy dla klubów w komentarzach. Oczywiście wasz komentarz pojawi się na banerze na moim kanale, jeżeli wasza nazwa zostanie użyta. Więc widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. Hej!